Dieta i suplementacja w trądziku. Trądzik pospolity jest najczęstszym schorzeniem dermatologicznym w USA, dotykającym ponad 17 milionów Amerykanów w każdym wieku, chociaż jest on szczególnie powszechny u nastolatków. Ponadto około od 80 do 90% amerykańskich nastolatków doświadcza trądziku. Ciężki trądzik wiąże się z niską samooceną, złym obrazem ciała, wycofaniem społecznym i depresją. Farmaceutyczne leki na trądzik są kosztowne i mają potencjalnie poważne skutki uboczne. Chociaż nie jest uważany za poważną chorobę, może w znaczący sposób pogarszać jakość życia. Rozpowszechnienie i dotkliwość mogą różnić się w różnych krajach. Trądzik jest uważany za wynik połączenia nadmiernej produkcji łoju, hiperproliferacji pęcherzykowej i kolonizacji bakteryjnej poprzez przerost bakterii Propionibacterium acnes. Androgeny i różne inne mediatory hormonalne, w tym insulinopodobny czynnik 1, czyli IGF-1, są związane z rozwojem trądziku głównie poprzez wpływanie na produkcję łoju i promowanie nieuregulowanego wzrostu tkanki. Jednym z elementów terapii w walce z trądzikiem jest odpowiednie żywienie i umiejętnie dobrana suplementacja. Produkty lub elementy diety, które mogą negatywnie wpływać na stan cery. Mleko i produkty mleczne to pierwsza grupa produktów, która prawdopodobnie może sprzyjać występowaniu zmian trądzikowych. Mechanizm, który za to odpowiada, to prawdopodobnie duży wzrost IGF-1 oraz insuliny, co wzmaga produkcję sebum, czyli łoju skórnego. Co ciekawe, wyniki niektórych prac sugerują, że taki efekt wywołuje wyłącznie niskotłuszczowe mleko, w przeciwieństwie do pełnotłustego, jednak potrzebne są dalsze badania, aby wysunąć jednoznaczne wnioski. Zasadne wydaje się przynajmniej okresowe ograniczenie nabiału w diecie. W takim wypadku należy korzystać z alternatyw, które będą dobrym źródłem białka i wapnia. Dobrym zamiennikiem dla mleka mogą być napoje roślinne fortyfikowane w wapń, a zamiennikiem innego nabiału tofu lub inne roślinne źródła wapnia. Kolejnym składnikiem diety, który może nasilać zmiany trądzikowe, jest sól, a dokładniej sód w niej zawarty. Problem może być wyjątkowo istotny, biorąc pod uwagę najnowsze dane, które wskazują, że średnie spożycie soli wśród Polaków wynosi niemal 11 gramów, czyli ponad 2 razy więcej niż maksymalne zalecane spożycie. Według przeprowadzonych badań uczestnicy, u których występuje trądzik, spożywali większe ilości soli w diecie.
Innym winowajcą może być czekolada i kakao w niej zawarte lub każdy z tych produktów z osobna. Potencjalnym problemem może być najbardziej istotny składnik czekolady, czyli kakao, na co wskazuje badanie kontrolne z 2014 roku przeprowadzone z podwójną ślepą próbą osób. Jednak z drugiej strony w innej pracy wykazano, że gorzka czekolada w przeciwieństwie do białej nie powoduje zmian trądzikowych, co nieco przeciwstawia się przytoczonym danym. Być może negatywny efekt na stan skóry jest spowodowany połączeniem kakao i cukru w czekoladzie lub wysokiemu ładunkowi glikemicznemu tego produktu. Potrzebne są dalsze badania, aby potwierdzić negatywny efekt działania kakao na stan cery. Co w takim razie korzystnie wpłynie na walkę z trądzikiem? Pierwszym kandydatem są kwasy tłuszczowe omega-3, prawdopodobnie przez ich działanie przeciwzapalne oraz wpływ na płynność łoju. Suplementacja może zmniejszać liczbę zmian skórnych oraz łagodzić te nowe pojawiające się. Co ważne, korzystne dawki użyte w badaniach są kilkukrotnie wyższe niż te rekomendowane dla ogółu populacji. Warto wdrożyć do diety tłuste ryby morskie lub uzupełnić ją suplementacją kwasami EPA i DHA, będącymi rodzajami kwasów tłuszczowych omega-3. Podobne działanie uzyskano w przypadku GLA, czyli kwasu gamma-linolenowego, będącego rodzajem kwasu tłuszczowego omega-6. Drugim składnikiem zmniejszającym liczbę zmian skórnych oraz łagodzącym te nowe jest cynk, co wykazano w obszernym przeglądzie badań naukowych. Cynk obniża wydzielanie androgenów, dihydrotestosteronu oraz działa bakteriostatycznie na Propionibacterium acnes, czyli bakterię, której przerost jest główną przyczyną trądziku. Dostępne są bardzo jasne dowody naukowe, że dieta o niskim ładunku glikemicznym jest zalecana u osób z trądzikiem. Warto skupić się na prawidłowym komponowaniu posiłków. Zasadne wydaje się ograniczenie spożycia soków i słodzonych napojów, słodyczy, produktów z białej mąki na rzecz konsumpcji pełnoziarnistych zbóż, warzyw i owoców oraz napojów bez cukru. Do każdego posiłku warto włączyć źródło tłuszczu, głównie nienasyconych kwasów tłuszczowych, źródło białka i błonnika. Rozważyć można także kolejność spożywania poszczególnych pokarmów, co może przełożyć się na lepszą poposiłkową glikemię. Innymi elementami diety, które warto rozważyć, jest witamina D, szczególnie gdy występuje zbyt niski poziom 25-hydroksywitaminy D, będącej głównym metabolitem tej witaminy, a także zastosować witaminę A w bardzo wysokich dawkach.
Warto zastosować selen, laktoferynę czy probiotyki, w szczególności szczepy B. bifidum, L. acidophilus czy też L. delbrueckii. Podsumowując, dieta w zwalczaniu trądziku powinna opierać się głównie na piramidzie zdrowego żywienia. Szczególnie warto zadbać o niski ładunek glikemiczny posiłków. Warto, przynajmniej okresowo, wyeliminować z diety nabiał, kakao i czekoladę oraz używać soli w rozsądnych ilościach. Zasadne wydaje się wprowadzenie suplementacji kwasami omega-3, cynkiem i witaminą D, jeśli występują jej deficyty. Ponadto potencjalne benefity może przynieść witamina A, laktoferyna, probiotyki i selen. Oprócz dobrze zbilansowanej diety należy zadbać o inne równie istotne czynniki, takie jak na przykład prawidłowa higiena skóry twarzy.